osiemset kilogramów tołpyg dojechało do stawu, część z nich między piętnaście a trzydzieści trzy kilogramy. W stawie mam już około czterech ton ryb albo i więcej. Na stawach kredowych nie istnieje coś takiego jak przyducha letnia lub brak tlenu latem, a zimą chodzą na tleniacze, więc tlenu rybom nie zabraknie, ryb nie jest za dużo. Na Ukrainie nauczyłem się celowego łowienia tołpyg i jest to dość łatwe, o czym w Polsce my za bardzo nie wiemy. To w tym roku będziemy Wam często pokazywać, dlatego postanowiłem stworzyć pierwsze w Polsce łowisko typowo tołpygowe. Po pierwszy rzut czterysta czy tam pięćset kilogramów tołpyg, takich między piętnaście a trzydzieści trzy kilogramy, no to te tołpygi były przewożone w czasie rybomanii. Ja wtedy byłem na rybomanii w Poznaniu na targach, więc wysłałem moich pracowników, chłopaków, kolegów po to, aby pojechali po te tołpygi. No i to były dość duże tołpygi, co zresztą sami widzicie. No wiadomo, jak to podczas transportu ryb, te ryby delikatnie gdzieś tam się uszkodzą. Ryby były transportowane busem, e, mieliśmy aż trzysta kilometrów w jedną stronę, więc sześćset kilometrów w dwie strony zrobione, ale było warto. Przywieźliśmy chyba około trzydziestu parę sztuk tołpyg, średnia waga tam wychodziła między siedemnaście a dwadzieścia pięć kilogramów. Największe miały po trzydzieści kilogramów, więc u mnie w stawie są już trzydziestki. E, tutaj chłopaki te ryby przewożą, niestety film jest na razie bez dźwięku, bo tam no w sumie nic ciekawego nie słychać w filmie. No i co, te tołpygi staraliśmy się dość w miarę jako tako bezpiecznie poprzenosić, tak aby jak najlepiej się zaklimatyzowały. Więc zarybienia tołpygami sami zobaczcie. Między osiemset a dziewięćset kilogramów tołpek tej wiosny. No i oczywiście wiadomo, straty zawsze jakieś tam będą. Każdy hodowca ryb mówi mi, że strat nigdy nie unikniesz, możesz je tylko minimalizować. No i zdechło nam około stu kilogramów tołpek z osiemset kilogramów, więc troszkę więcej niż dziesięć procent. Ogólnie ten rok był bardzo pechowy, jeżeli chodzi o wpuszczanie ryb. W ogóle te ryby zdychały praktycznie w całej Polsce. Było to spowodowane dwoma rzeczami, mianowicie dwoma przypadkami. Mianowicie pierwszy temat, w sumie jeden, jeden i drugi temat dotyczy pogody. Mieliśmy wiosnę, było na, najpierw było zimno, potem było dość ciepło. Chwilę po targach rybomanii w Poznaniu było bardzo ciepło, było po dwadzieścia stopni, potem nagłe ochłodzenie do minus jeden, minus dwa, minus trzy. Te ryby, wszystkie karasie, karpie, tołpygi się nażarły. Potem, gdy było dość zimno, te ryby przestawały trawić pokarm, więc ten pokarm im gnił w żołądkach, przez co te ryby pozdychały. Oraz sam szok taki termiczny e, dla ryb był z tego powodu, że było zimno, ciepło, zimno, ciepło i to wszystko w dość krótkim czasie. Więc no, te ryby padały wszędzie. Nam z tych dziewięćset kilogramów tołpyg padło około stu kilogramów, coś takiego, plus minus.
Dobra, mamy piętnaście tołpyg, łącznie trzysta kilo. Tołpygi między trzynaście, piętnaście a dwadzieścia dwa a dwadzieścia pięć kilo. E, Wcześniej dojechało czterysta kilogramów tołpyg, teraz dojechało trzysta kilogramów tołpyg, więc łącznie siedemset kilogramów tołpyg. Dobra, osiemnaście tołpyg, same takie bydlaki. Między piętnaście, o kurde, ciężko zaprezentować, <laughs> kursnik też. Między piętnaście a dwadzieścia pięć kilogramów. Takie bydlaki lecą do wody. No teraz będzie pokażę mega ciężki zaraz. Tołpyga to tołpyga cała czerwona, ale ona przeżywalność ma bardzo dużą. Tutaj mamy tołpygi. Nagrywanie jest ciężkie, ja normalnie muszę do wody wejść, aby je wypuścić. I tu dalej.
Ale chlupie, ja cię kręcę. Dobra. Poszła. Bierzemy następną. Dobra, poszła. Tyle dobrego, że tołpyga ma dobrą przeżywalność. Idę pomóc do tamtych. Chłopaki tam dalej noszą kolejne. Nie da się inaczej nagrać. Warunki masakra, te muszę e, dalej odprowadzić, bo tutaj jest za płytko. No. Ja cię kręcę na chlapie cały czas. Opa. Dobra, kurna mać. Ja cię. Ja, masakra. Kurna mać. Dobra, poszło, patrzcie. Chłopaki tam dalej na to kolejne. Kolejne dwie. Trzy w sumie. Ja cię kręcę. No i w tamtą stronę. Zapoznaj się znowu wodą. Ja, masakra.
Co ty, Rafał, tam robisz?
Ja montuję.
A.
Ostatni moment morsowanie, bo wiosnę za kilka dni. Dobra, mamy sześćdziesiąt tołpek. Jeszcze dwie takie kastry, czy trzy będą. Około dwa kilogramy każda, w bardzo dobrym stanie. Tylko trochę w zanęcie uwalone, bo w kastrze była zanęta, ale to nie przeszkadza. Lecą do wody, więc kolejne ponad sto kilogramów tołpek dojechało. Dawaj, pomóż mi je zwrócić. A ty świeć jak możesz, okej? Bo nie widać. Dobra, dobra idziemy. Wyłapujemy tołpygi z kastry. One są delikatnie w zanęcie, bo tutaj zanęta była czerwona, ale to nie przeszkadza. Ale w stanie są bardzo dobre, nie są pobijane i bardzo mało ranne, prawie w ogóle. No, całe kastry tołpek, każdej pojedynczej ryby nie będziemy pokazywać, to zbyt dużo czasu zajmuje, to zbyt niewygodne jest. Dawaj, do kastry trafisz? O, dobra, asekuracja jest, dobra.
O, nie, sam, a nie, co?
Co to jest?
Zdechły.
Sandacz?
Sandacz.
Sanda... O, nawet sandacze zdechłe. Nie, to ciernik. Kolejna kastra ryb do wody. Dobra, poszły. Dobra, kolejna kastra. Tołpyk leci do stawu. Dobra. No to wjeżdżają nowe rybki. Pewnie ze cztery albo z pięć ton ryb w stawie mamy już. Samych tołpyk jest tona. Karpi pewnie około tony. I reszty też sporo. Pewnie ze dwie padnie. Przecież one przeżywalność mają dobrą.
Już poudawała, poudawała i poszła.
Po rozchodu, po rozchodu. No. Czy kilka stoi przy brzegu, ale nie są do góry brzuchami, tylko normalnie grzbietami do góry, czyli prawidłowo jeszcze.
Znając życie, ktoś, kto się nie zna, pewnie będzie komentował, że to niehumanitarne, że to źle, brzydko wygląda, no i tego typu komentarze. No niestety przewożenie tych dużych ryb nie jest wcale takie proste i wcale takie łatwe. Tołpygi mają też to do siebie, że ją jak wyjmie z wody, to ona się cała czerwona robi, cała poobdzierana, nawet jak ona nigdzie się nie uderzy, nigdzie się nie pobija, to ona i tak zmienia kolor. Zresztą tołpyga to praktycznie najbrzydsza ryba, ale dość ciekawa, bo u nas w Polsce mało kto potrafi je łowić.
Wiadomo, oczywiście każdej jednej ryby nie udało się nagrać i to by było problematyczne. Ryby przywoziliśmy w nocy. E, mamy w stawie łącznie teraz na pewno ponad tonę tołpyg, bo tam wcześniej było około e, z dwustu kilogramów tołpyg. Jest też pewnie około z półtorej tony karpi, no i całej tej innej ryby pewnie też z półtorej albo z dwie tony. E, Zapraszam wszystkich na łowisko. Rezerwacji możemy dokonywać przez stronę sklep rafish kropka p l lub pod numerami telefonów, które tutaj Wam się wyświetlają. Obecnie są trzy stanowiska, wszystkie są z domkami. Jest taki zwykły mały domek z kontenera dwuosobowy, jest drewniany domek czteroosobowy oraz jest już domek holenderski, który pomieści między cztery a sześć osób. Na łowisku są wszystkie media, jest prąd, jest światło, jest woda, jest dostęp do internetu, darmowe Wi-Fi. Wydaje mi się, że warunki są spoko, no i co? E, niedługo pewnie będą kolejne zarybienia, bo to nie koniec zarybień. Dziękuję wszystkim za obejrzenie i do następnego. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie.